Niesamowite właściwości czosnku. Rosyjscy naukowcy wraz z chińskimi kolegami odkryli, że czosnek zapobiega tworzeniu się blaszek miażdżycowych, chroniąc w ten sposób organizm przed atakami serca, udarami i normalizując ciśnienie krwi. Badacze z Rosyjskiego Uniwersytetu Ekonomicznego imienia Plechanowa wraz z badaczami z Chin badali wpływ czosnku i opartych na nim preparatów na ludzkie ciało. Według wyników badań opublikowanych w chińskim czasopiśmie, naukowcy odkryli, że czosnek może być aktywnie wykorzystywany w leczeniu miażdżycy. Obecnie stosowane statyny mają wiele skutków ubocznych, podczas gdy czosnek praktycznie ich nie ma. Czosnek zapobiega gromadzeniu się cholesterolu w dwóch warstwach wewnętrznych ścian naczyń krwionośnych. Ściany naczyń krwionośnych składają się z trzech warstw: tunica intima, tunica media i tunica externa, zapobiegając w ten sposób tworzeniu się blaszek miażdżycowych, powiedział dyrektor Instytutu Badań Naukowych imienia Plechanowa, profesor Wasilij Karagodin. Podkreślił, że pod wpływem czosnku już utworzone blaszki miażdżycowe rozpuszczają się, poprawia się krzepnięcie krwi, a ciśnienie tętnicze jest normalizowane.